Yo, witam w kolejnym odcinku z Conker's Bad Fur Day Multiplayer. Dzisiaj znów gram z Hubercikiem.
I weźmiemy deskę senatora.
No to na dole dzisiaj zagramy. Na 3 punkty niech będą.
Mhm. Kiedy będę mógł z wami nagrywać?
Ale na sam odcinek możemy, bo tu najlepiej chyba właśnie na dwóch, co nie ten tryb.
Mhm, to lepiej na
To masakra jest. Najdłuższy i najtrudniejszy tryb.
A ja jestem senator, ty łapiesz flagę. Bo tak ja zrobiliśmy i
Supreme victory against the evil teddy bastards.
Tak.
wygrywaliśmy.
We have got to demoralize them. They suggest that we steal their colors from here and take it back
Musimy złapać ich flagę. Tu się nie liczą kille, tylko czy złapiemy ich
Ja to.
running like a bat out of hell to here.
flagę i damy tutaj.
Ja wiem, ja to grałem.
Whoever goes for the flag, better make sure you have some cover.
Ale ja lubię tą scenkę, bo ta wiewiórka jest śmieszna.
Okay, snipers?
Generał wiewiórka.
That goes for you guys too. Right. Fall out.
A kiedy chcemy grać tą czaskę? W samym końcu.
O, w czaszkę to na sam odcinek może być. Czaszka to jest każdy sam. To będzie masakra.
Może na samym końcu.
Dobra, ja pójdę na pierwszy ogień. Ja teraz ujdę z tej bazy.
Ja też. Ja idę ich zastrzeliwać, zobaczyć, że nikt na nas na razie nie idzie. Chyba nie idzie już.
I już nie żyję.
Bo chyba nas się zabił.
<laughs> Snajperzy. Ty też zginąłeś.
Snajperzy! O nie idzie ktoś do nas. To jest na snajperów, a ja idę po broń białą.
O, nasza wiewiórka mnie prawie zabiła.
Zabrałam.
O, widziałem tego misia. Nie, nie chcę tu iść. Nie, giniemy jak muchy.
A ja na jedno torebki.
A, przynajmniej mamy nieskończoność żyć.
O, miś idzie z drugiej strony. Jednak z drugiej.
Mapa się włączyła.
Poszłem przez ścianę. Jednak jest z drugiej strony. Ej, misiu! Nie!
Nie wiem, kto go trafił.
Nie wiem. Myślę, że ja, bo ja byłem obrócony. Oj.
Ten mi chyba skacze cały czas, o.
On już zobaczyłem jednego misia przez ścianę i przez to do niego posłem.
Chciałem mu rozwalić głowę. O.
Oni idą do nas. Co ty chcesz?
Co? Emil idzie do nas i snajper mi zabił. Za siebie zabije snajper. Jakby nie snajper, to by on umarł.
Jeszcze jeden.
Nie.
O nie, on ma tą najgorszą broń.
Jest to snajper, ja.
Chodź i walcz ze mną. Dobrze.
Tylko że...
Obronię tą bazę.
Ale może iść po snajper.
Jeden miś przeszedł.
Ale może...
Okej, kiedy są snajperzy, to trzeba iść tutaj.
Ja idę do...
Tajne przejście.
A ja idę do snajperów teraz.
O, miś tu jest. On ma piłę.
No właśnie. Mhm. Ale nikt tego nie widzi niestety.
Już ktoś chciał mnie zabić. Koledzy snajperzy, pilnujcie mnie.
Nie ma żadnego snajpera.
O, patrz, strzela ktoś w murek.
Co?
O! Co się dzieje?
Wiem, od czego telefonego, my nie możemy pilnować.
Przeżyję to.
Ale zobacz, ja zrobię. Ja go zabiję. Bo ja go zabiłam.
O! Robię inwazję.
A ja go zabiłem, misia, który tutaj strzelał.
Dobrze. To mi pomoże. Szansa na chwycenie flagi to 10% jakieś pewnie. O.
A ja mam kolejny.
Nie traficie mnie, nie!
A kolejny facet i kolejnego zabiłam.
Te bronie zabijają na hita.
A ja lubię sobie ich zabijać.
I są od razu przy bazie, bez sensu, to jest trochę...
O, snajper. Co? On uniknął, nie unikaj, nas stał. A i prawie... O! Ech, zabiłam!
Wow!
I kolejny ten miś!
Aimbota mają.
No co to ma być? Kolejny miś! Ja nie mogę pilnować dwóch miejsc. Snajpa i to.
Ten po środku to jest niegroźny w sumie. O, ja nie mam broni, muszę go zabić granatem.
A jest po co posłałeś?
Ja bez broni poszedłem, ja chciałem po to iść. Dobra.
To nie by było.
Mi się nie zabijajcie mnie teraz.
No prawie, jakby miał on.
Ale tu inwazja jest.
Ja sobie to zabijam snajpa cokolwiek.
Zabiję wszystkich!
Pilnuj się, żeby...
Nawet wiewiórkę zabiłem.
Próbuj się, żeby mnie nie zabili.
Było warto. Miała najgorszą broń.
Próbuj się, żeby mnie nie zabili, zatrzyma się najlepiej. Bo ja obrałem snajpa i to na środku.
Ej.
To musi się iść po flagi.
Pójdę teraz w lewo. Nikt nie może zdobyć flagi. Niesamowite.
A co? Co tu robi w
Po drugiej stronie jest.
No.
Zabił mnie, ale ja zabiłem jego. Mała cena. Za wygraną.
Ale dlaczego mi pokazali? Ja sam powiedział, że jest to mocny, co nie?
Kolejne dwa misie.
Powiedział,
Wypadł.
to było wiadomo. Tam było moc.
A ja nie wiem.
Kurde.
O, a co będzie mnie pewnie zaraz zabija. Co
Jest!
on tam?
Jak to?
Co on tam robi?
Ja w ogóle głowy nie mam.
On gdzieś zastrzeli ich chłopa.
O, pamiętam, to jest dobra taktyka. Skakanie mieczem po prostu.
Ten cukier.
Co?
Ninja. Naszą flagę mają? Jak mogliście pozwolić?
Co? Ja się wisiałam. Ja nic nie zrobiłem, ja tylko zbierałem.
Jak mogliście?
To wiewiórki są takie słabe. To wszystko.
Nie wiem, czy mi się uda. O, to wiewiórka jest, okej. Idziemy.
Miś chciał do nas pójść, tylko my go zabiliśmy.
Musimy ubraniać flagę przez 30 sekund, żeby zniknęła.
Ja idę z białą bronią. Ja idę ci pomóc.
Idę im przeszkadzać. <laughs> Swojego misia strzelił, jest.
O, bo chciał siebie. <laughs> Tylko dwóch zabił misia i siebie. To by to było masakra.
Nie, nie. Jedno HP mam. Udało mi się, jestem obok flagi.
Ja już idę. A ja już jestem.
Ja od razu umrę, jak skoczę, musisz ją chwycić. Uuuu! Wygraj, chłopciu, dla nas.
Mam.
Od razu idę po miecz.
O, nie strzelają we mnie!
Albo idę tutaj, mam białą broń w sumie.
Widzicie skin, co ja? To Reja.
<laughs> Pomocy!
Ale on jest już kiedy?
Strzelają w naszą bazę.
Uda ci się.
W Maxie, ale to jest fioletowy.
Bo już piękną, zaraz będę.
A to jest trochę stary, co nie?
Jej.
Osłaniam cię, chłopciu.
Ale on jak on uderza, to on nie HP.
Nie dostaną naszej flagi.
Taki power.
Nie ma szans.
A
<laughs> Już nie ma szans, że mnie zabiją.
Power.
Chyba spadam tu misia.
To jest skin albo Star Power.
Nie, nie ma.
Patrz, jak biegną.
Power.
<laughs> Co trzymy? Nie tylko zabijemy!
To
<laughs> Hurra!
ale fajnie wygląda, co nie?
Dzięki, to przecież ja wtedy posłem, prawda?
Easy.
Bo ja chciałem pójść.
Mamy pierwszy punkt.
To przecież nie wcześniej.
Ciekawe, czy teraz mi się będą zdenerwowane i szybko zaatakują nas.
Bo musiło tego skina.
Daj się mi białą broń! Daj się mi białą broń! Daj się mi!
Nie, opok masz.
Coś się...
O, dobra, pokonałem.
Co tam ci?
Chłopcie, nie może broni chwycić. O, patrz, ile mi się idzie.
Ja zaraz ktoś zabrał moją broń.
Jeszcze jeden?
O, się zdenerwowali.
No, jak biegną.
Ja zaraz się tam przypieknie, to ja...
Prawie wzięli tą zieloną flagę.
A są?
Jakaś wiewióra tam zginęła.
Piszę. To nie ja. O nie! O, wow, chyba...
Nie uciekaj przede mną, tym misiu jeden. Nie uciekaj!
Ja się...
Haha.
Prawie go zapuściłaś.
Szkoda, że mapy nie widzę. Nie wiem, w co się pakuje. Jest tu ktoś. Dobra, jedyna dobra taktyka to skakać po prostu. Siema, misiek. <laughs> A teraz biegnij. O, granatem we mnie rzucił. Uciekam.
Ja już idę.
No nie.
Ja długo pamiętam.
Elo! O, mają słabe bronie. Super. Ale to będzie łatwe.
A jestem pod tym, a już jestem pod tym.
To idź misi zabijać. Ja mam dużo życia, mogę iść.
Tylko ja tutaj będę...
No, ty tu zostań i pilnuj.
Co? Kurwa.
No i tak wygrali, co nie? To mieli jedną cztery, co nie?
I masz.
Ale to było silne, co nie? To tak było.
No kolejny z tej strony. Co ty chcesz? No i kolejny, no dwa kolejne, nie wiem co oni.
Ile ich jest? Patrz, jak są moją flagę.
Przepraszam, nie mogłem jednego obronić. Dwóch nie obroniłem.
Idą w inną stronę.
Przepraszam, dwóch nie obroniłam, Emil.
Już nikt i tak tam mnie nie dotrą.
A ja dwóch nie zdążyłam, ominęłam, bo mi się nie udało.
Znów wygraliśmy.
A mi się nie udało, bo dwóch ominęłam.
Jeszcze jeden punkt i wygramy. Mam broń już?
To wszyscy go atakowali, nie?
Dawać broń.
Nie, zabrałeś mnie, to jest kasa, Emil.
Jest.
Nie, moja broń!
Wystarczy dla wszystkich.
<laughs> Nie może nie wzięli mu zabrałam. Bo my robimy tu najwięcej, prawda?
Tak. Jestem generałem, a ty jesteś drugim generałem.
O, mi są... Zabierają niektórzy.
Ale go trafiłem ładnie.
Bo mi... O, mi nawet jednego misia nie zabili. Co?
Co? Jak to nie...
Co ja w niego strzeliłam? Masz. Chyba mam... Nie, mam stare rat.
O, ja tylko misia strzelę. O, masz drogę wolną.
Ten Paweł jest to można użyć właśnie, to siana.
Nie!
O nie!
Zabili nas! Snajperzy!
Ja wiem, że może to obronić, ale przegramy, jak tego nie obronią.
Do ataku! Mamy jeszcze przewagę. Do ataku, Hubert, nie ma czekania.
Ja Epic Team, a na razie
Okej, nie ma czekania, idę.
No, gdzie ty, misiu, idziesz?
co nie?
Stój! Policja! Policja, łapać go. Dobra, tego zabiję chociaż. Albo nikogo nie zabiję. Wiewiórka mnie strzeliła przez przypadek.
To bo
Frajerzy wszyscy jesteście.
Ja idę, ja musiałam iść. Ja idę.
Ty nie jesteś frajerem, oni są frajerami. Bo ty idziesz po flagę, chociaż coś robisz. Oni mnie strzelili, wy nocha, wszyscy możecie skinąć.
<laughs> Ale już jak słabię flaga.
bo tylko to jest lepiej taki zielony.
O. Dobra, skinę razem z tym misiem. Miś przeżył.
Oni mnie gonią, strzelają mnie wszystkimi pociskami.
Nikogo nie przepuszczę. O, już nie ma tu misiów.
Jak kiedyś będę swoje dźwięki wyłączę.
U mnie są.
I
Już idę, chłopciu.
Tak. Ciągle Spać, co nie muszę spać.
Dzielny żołnierz.
Wiesz?
Idę. Au! Mój!
Chwyć flagę! Chwyć!
Mam tylko
Nie udało mi się.
Nie! Dostałem.
A ja umarłam teraz.
A bo
To chyba jest nieudana próba.
Musimy szybko iść. Może i nie, ale mi się prawie udało, tylko nie mogę nic zrobić.
Te głupie misie snajpery cały czas mnie zabijają.
Nie też. A to jest u nich, nie?
Co? Jak ja skinąłem? Jak miecz miałem? O, wszystko idzie źle. Wszystko jakoś idzie źle, ja nie wiem czemu.
To tak wyglądało, co nie Wojtek?
Ale już
Teraz przeżyję? Okej, teraz przeżyłem.
Tak, no tego
No.
I nie mogę wyjść.
To może zmienili. To było takie samo.
Ty broni nawet nie masz.
Mhm. Ja unikam wszystkie pociski.
O, uda ci się nawet.
Nawet ja uniknąłem wszystkie pociski, nawet z białą bronią.
No nie robimy, że ten, no bo teraz chyba ten promo zabije albo raz pokazuje jak chcę.
1 ZT. Uniknąłem wszystkie pociski.
To nie?
Zabiłem w środku misi.
Nie robić.
A ja już jestem na zewnątrz. O nie! U nas jest jeden miś i fajnie Stella.
O, patrz, jak miś cię goni.
Teraz to po prostu najlepiej.
O, załatwiłem jednego. O nie!
O nie już nie było
Ginie.
Chłopciu, przepraszam.
robić. Nie, i kilka.
Co się tutaj? Tam na kurze jeden miś.
Ale
Nie bije.
Dobra, mam flagę. Pięknie, chłopciu.
zauważyła.
Długo nie przeżyję.
No, Rusza.
Nie!
To nie było.
Muszę chwycić flagę.
Tak,
No!
nie było.
Nie traficie mnie. Nie!
O nie, jak mnie zabija, smartą.
No. Stało się to samo co wcześniej.
No bo to jest on
Tylko że odwrotne role.
to nie tak, to jest reszta. Dlaczego?
A to
What?
Jeszcze do to i gdzie ty tą łapkę tu?
Wiewiórka mnie zabiła.
Nie wiem. To tak dynamit wyglądał, wiesz?
Zdrajcy. Wszyscy.
Nie. Ale to
Ale mi się mamy w bazie, chyba nam zabiorą flagę tym razem.
jest tylko razy.
Albo nie? Nie wiem.
No, mogły być, ale tak wygląda to nie, to nie?
Dobra, biegnę. Liczy się tylko agresywność.
Ale to mogły być. Ale poza lepiej.
I znów jestem tutaj.
Ale działa.
Ja już lepsza. Co? Tylko w zasadach póki, co nie?
Kolejny raz idę.
Też tu jestem.
Ale jeden było.
O! Nie! Jest! Już mnie nikt nie trafi tutaj.
Zniknął, co nie?
O, ja wiem, kogo muszę zabić. Tego, co strzela z tego działa.
Ja.
Ja mogę startować, pamiętam.
A, to została flaga w bazie!
Nie? Kogoś uderzy.
A już tam na górze flaga została.
Nie, jak to jest HP?
Widzą flagę?
Jaka ma taki?
Widzą flagę?
Ja
Tutaj została?
Mhm, bo ja tak spadłem.
Zobaczę, jak ktoś uderzy, to która drużyna dostawa jest 300 HP.
A. O nie. Ja tu nie chcę być. Muszę go zabić. Mają naszą flagę, a ja tej nie mogę chwycić, jest tak ustawiona. Nie! Zabił mnie! Zabił mnie, chłopciu.
Ja idę po tamtych misia, a ja muszę iść po tamtego misia.
Nie. Ale ty źle skoczyłeś z tą flagą.
Zabiłam, ja pilnuję naszej.
Dobra, idę do ciebie.
A ja muszę pilnować naszej.
Okej, idę.
I pilnuję.
Idę ci pomóc.
Lepiej już nie uza.
On ci zabierze flagę. Tam mi się chyba był. Nie, podniósł. Znów musimy czekać 30 sekund.
Ale wiesz, kto był pierwszy taki który inny nie. Który wyglądał inaczej, to był właśnie dynamika masz.
Zabiłem tylko misia na górze. Musisz tu stać.
Spoko ostatni.
Mhm.
To nie?
Nie masz wyboru.
I wystarczy, że nie tyle.
Stoję właśnie tu i się kręcę.
To nawet niekulturalny moment
Ja będę jej pilnował tych.
O, miś.
to nie?
No Uff, au, wow, umarłam.
No wiem. To byli, co nie?
Bo mam jedną sekuratkę i tak.
Tego wskazane.
Chyba flagi już nie chwycą.
Jak chłysą, zabiorą.
Nie ma szans.
Co?
Fuck, naprawdę.
Są.
Jak on mnie trafił? Tak jak on szedł, to nawet nie da się normalnie.
Tam chodzi przez
Oszustwo. Ach. Czemu ta ostatnia flaka jest najtrudniejsza?
Ale jak i tak by umarł, to by kolega się to wzięła się no.
Uff, nasza zniknęła.
To i tak zleciał.
A witam po mnie, papa.
Mieliśmy już 3 bliskie próby.
No i to by, co nie?
A wszyscy oni mi, ja ich unikam, bo nie mam żadnej broni, wolę
Na niego To? Okej.
Ucieka przede mną?
i nie.
Wracaj.
Oni siebie boi, jest dekoracja.
Dobrze, że to wleciał.
Frajerzy.
Zrobię
Au.
Walczcie ze mną.
Ja nie mogę, bo ja idę po flagę.
Nie to ale to star
No, czemu się celownik nie robi? Nie.
Ale wiesz, który chyba ma, to ma jeszcze najlepszy star power.
Ja już jestem na
O tym widziałeś,
To widziałem.
Najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić, to czekać, bo na 100% chwycą flagę.
się to Tak. A wiesz, że jak masz strike, to się
Albo nie, skinęli, okej.
O nie, zespiał się na...
pociśnie, no i takie coś poleci, to będzie tak się kręci, to jest dobre, co nie?
Idę umrzeć. Pa, pa!
A tutaj będzie leciało, to tak będzie kręciło.
Przesyłam.
No, to jest ta szansa.
Nie mogę stąd wyjść.
To nie o wiele.
O.
To jest dobry pracownikiem.
A ja znów idę, ja cały czas idę. Zobaczyłam, że cały czas idę po flagę.
Ja też.
Chyba u niego...
Hej, misiu, papa, misiu.
Ale kolego mi się kręci, to on wygra, to nie?
Snajperino. Ciekawe, czy go mogę nożem zabić.
Ten to się wygrał, umarła.
Zabiłem go.
To wygrał.
Lol. O, to ty.
Nie coś się chyba mu stało, chyba ta siła
Mhm.
Idę z drugiej strony w takim razie.
to nie? No. Chyba to...
<laughs> To jest tak niebezpieczna broń.
Chyba oni są uderzy, to on teraz ja a może skręcę ją w tocie i już nim dobrze.
O co?
Jak ty dostałeś?
Aha.
Komputer tutaj też pomyślę.
Byłem tutaj jakoś... Ej, to, a ja to chyba to zrobię, bo to zrobię 7 sekundką.
Nie wiem, że zabić
Strzeliłem go.
O nie, nie zrobię.
O, mamy wiewiórkę jedną.
A ja umarłem.
Co?
Bo mam jedną sekundkę.
O nie, on chce mnie zabić. Nie!
To będzie pies.
O.
Nie!
Nie będzie to śpiewało.
Co się dzieje? Jak on mnie goni tak szybko?
Ale ona ma star power, to nie do dużo tego.
O, jedna wiewiórka nasza chwyciła.
To nie?
No jej, mi tam po tutaj iście.
A to skoro to jest...
Ile masz
Czekaj.
Gdzie ci frajerzy?
A ten paro jest za darmo, tak?
O, trafiłem chociaż misia. Oj, żyje jeszcze.
A za darmo to...
Nieważne.
Nie.
Atakują wiewiórę.
Tylko
Nie masz broni, chłopciu.
Wiem. Ja będę ją obraniał plecami tylko, bo...
O, nie!
Trzy pierwszy. Najlepszy bot.
Nie!
To O, to właśnie im brał.
Ja ją obraniam.
Chwyć flagę, chwyć!
Dlatego on ma bardzo, bardzo dużo
Chwyć ją!
Nie ma.
Chwyć, chwyć, chwyć.
śrubek, to nie?
To jest najważniejsze. Po prostu chwyć.
To nie?
Żeby się czas odnowił.
Au! I się odnowił.
No jeszcze nie ma tego dużego oka, to
Ja pilnuję.
Albo wiesz co, ty chwyć flagę i ty walczyć, mam broń.
mała. Tutaj.
Okej.
A jednak dalej się naszym nie bawi o tym.
Gdzie jesteście, frajerzy?
O nie!
Nie!
A dalej się już ja gra już tam.
To nie pomaga!
O nie, zaraz to! Jest! Udało mi się!
O.
Bo po flagę.
Ale to było trudne.
Chyba...
Teraz cutscenka.
Get these monsters out of my sight.
Teraz bardzo ciężko nie i chyba nawet bardzo.
I don't want to see their faces again.
To są nasi więźniowie.
Looks like Paris will be ours again.
Co zaczyna w fali?
Good show.
Good show.
Teraz.
Ostatni.
<laughs> Żupienica. Tak, to jest dobry plan. O, miałem 33 kile, ty 11. Byłem 3 razy lepszy od ciebie.
Powiedz, ja tylko sobie samą flagę i ich nie zabijałam, dlatego.
No wiem. No co, koniec odcinka, co nie?
Jeszcze są sobie jeszcze.
Nie, już długi trochę jest.
Okej.
To się pożegnaj.
Ale to się nie przywitałem chyba. W samym początku. Ej.
Czy to ważne? Dobra, pożegnaj się.
Nie. Pa, pa.
Yo!
No i